Jestem Szymon Polska, dzisiaj gramy w e, taką grę, nie wiem jak ona się nazywa, ale wam powiem.
Elo, <laughs> Szymon, Szymon Polska dzisiaj u mnie spał.
No. No.
Tak samo Oskar Kozak też dzisiaj u mnie spał.
No, Oskar Kozak. Powiedz cześć, Oskar Kozak. Widzą.
Cześć, Oskar Kozak.
<laughs> Mogę powiedzieć widzom cześć.
Cześć.
Dobra, rekla. Subskrybujcie nasz kanał, e, dzwoneczek i łapkę w górę, bo my tutaj tą grę taką fajną ta gra jest w sumie, nie? Ona jest taka mała, taka do rysowania, nie? Taka do rysowania, dobra. Trochę tam mogę popsuć, ale to nieważne. Na odcinku tak może być. A w komentarzu napiszcie, czy chcecie więcej fajnych gierek jak ta, bo mogę wam nagrać.
Polska dokładnie, bo ty już tam parę razy wyjechałeś.
No. Teraz robię to tak dokładnie, nie? O.
No, tylko tam na patrz, widzisz tutaj.
O. No. O, magic, ma, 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 magiczny marker. Poka
Madzik? Madzik?
<laughs> Pokażę wam magiczny marker.
Chyba Madzik nie ma marker.
On jest bardzo fajny. Bo raz go zrobiłem, bo miałem tak, tak niefajnie wyglądała tam ta rzecz, którą kolorowałem.
Nie no, ja muszę jeszcze podejrzewać.
Było tyle e, e, pust białych rzeczy.
Nie wpadajcie na mój kanał Krakopolska, to tam również Krasopolska.
No.
A mówi się Krakopolska.
No, o nie, nie.
Pan Polska już się przyzwyczaił do Krasopolskiej i mówi na mnie Krasopolska, mówi się Krakopolska.
No.
Ja mówię...
Jest dziesiąta godzina.
Pan Polska naplułeś na swój telefon, wiesz?
O nie. Poczekajcie. Poczekajcie. Patrzcie, widzicie? Tak to się dzieje, gdy ten...
To jest magiczny marker, okej.
No.
Ja w tą grę się nie grałem, Szymon mi pierwszy raz ją... Szymon Polska mi pierwszy raz. Pierwszy raz ją pokazuję, nie mam.
Widzicie, jak to jest dokładnie? Olala.
To trzeba odblokować ten magiczny marker.
Nie, najpierw za reklamę jest darmo. Tutaj trochę wyjechano, co to ma znaczyć?
Nie, to tam jest tylko po prostu białe, a nie wyjechane. Jak ja, kiedyś, ja chyba dawno temu miałem tą grę kiedyś, no i wziąłem sobie magiczny marker, też nie, kiedyś, bo, ale to było już chyba cztery lata temu, nie pamiętam, czy to była dokładnie ta gra, ale wziąłem sobie marker, nie, on kolorował tak, ale on, wiesz jak bardzo, on kolorował bardzo dokładnie, no, wiesz, wiesz jak bardzo dokładnie?
No.
Wyleciał linią przez całą mapę.
Ale wiecie, ja pogramy w inne gry też. Sielo, elo. Tutaj mamy kolejną grę, Back, Back It. On...
No, Szymon Polska pokazywałem fajne gry dzisiaj.
No fajne gry, to patrzcie.
Jak się może też nagram, odcin- też nagram odcinek. A czekaj, Szymon Polska, bo ja muszę ci coś pokazać. Gdzie tu się ten... Gdzie tu Szymon Polska się robi to, że wybiera sobie.
Dobra, ale ja mam jeszcze serduszko tam. To jest takie serce, ja mam to.
No. Dobra, e, piecz. Tutaj to.
A możesz sobie co chcesz?
No, bo to jest e, dla samego siebie. Tutaj możecie dla klientów i samego.
Dobra, bo już Szymon Polskiego przeszedł jednego gościa.
No. O, co? A ta gra mi się trochę nie podoba. Aha, no dobra.
Dobra, już, ja zasnąłem, Szymon Polskiego elo.
No.
Dobra, ty robisz takie ciasto. Weź teraz biały i na środku idealnie i no właśnie taką kropeczkę mieli zrobić, powiedzieć. O, tak zostaw i zrób jakąś jeszcze posypkę.
O. O, to...
Kosmosowe. Zrób na środku, mówię, albo no wokół tego, no. Lepiej będzie wyglądało.
Ja nie jestem takim...
Nie no, Szymon Polskiego, co ty zrobiłeś?
Nie no, ja nie umiem tak malować, wiecie? Oskar Kosek jest w ogóle, wiecie, kim najlepszym matematykiem.
W, w przedszkolu.
No, w przedszkolu, w przedszkolu go tak nazwało.
Tylko dzisiaj się trochę raz pomylił, bo powiedział, że siedem minus dwa to jest cztery, a to jest pięć. No dobra. Ja też się czasem mylę. Szymon Polski, ale też się czasem myli. Każdy się czasem myli.
No, na przykład e, zapomina o czymś, na przykład ja, ja kiedyś zapomniałam, jak się na, nazywa meduza i się, i sep... O, ta, jaka posypka, widzowie? Może taka serduszkowa, bo to jest
No w środku, dawaj, tylko w środku serduszkowa, a tutaj to zrób tą. I no to.
taką
Właśnie chciałem powiedzieć kolorową.
kolorowa posypka.
Nie umiałem się coś dzisiaj wysłowić. Za bardzo. Jest jeszcze rano.
Kolorowa posypka. Pyszne.
No, ciekawe, no gdzie, gdzie on ma tego gryza?
No właśnie.
Że tak mu smakuje.
O, dla tysiąc kasy.
E, mi kiedy, ej, ciekawe, Szymon Polska, ale ciekawe ile mi się tam kasy załadowało w tym bake, Bucket It. Bo mi się, bo mi się ładuje ciągle.
No. O, jeszcze innego, jednego, innego klienta sobie tutaj zrobimy.
O, ja to miałem, ja to miałem, ja to miałem. A czekaj, ja sobie też wezmę mój telefon. Ile mam procent? Bo, znaczy nie wezmę, tylko sprawdzę ile mam procent, bo mi się bardzo szybko ładuje, ale też bardzo szybko się wyładowuje. A wiecie, że od telefonu nie zależy to, że twój, że wasz telefon na przykład bardzo szybko się wyładowuje. Zależy to od gier albo od YouTube'a na przykład. YouTube bardzo szybko wyładowuje. Albo Brawl Stars też szybko wyładowuje.
I gdy na przykład macie mało procent, nie bawcie się telefonem i nie ładujcie go na łóżku, bo na internecie e, widziałem taki chłopiec, który grał se, gdy e, e, no
No bo nie wiadomo, czy grał. Ale położył telefon na łóżku, potem przyszedł i zobaczył, że tam no ładował tam, no i sobie grał, albo poszedł do kibla i tyle.
ładował, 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 ładował telefon na łóżku. No i
<laughs> No a zostawił telefon na łóżku, no ale no i jak przyszedł znowu, to zobaczył tam, to tam podniósł telefon i zobaczył potem tam, że pod tym telefonem jest takie coś jakby ognistego.
i to było takie, to to
Znaczy nie palił się ogień, ale tak jakby spalenizna, o, spalenizna.
no i za
Bo telefon robi się gorący i z gorącego potem na łóżku się Zatrzymuję, <laughs> zatrzymuję, no z, gor- z telefonu po prostu idzie to gorąco.
Nie ładujcie telefony nigdzie. Nigdzie na, na przykład w jakimś puchatym miejscu.
Szon, co ty im zakazujesz? Od dzisiaj Szymon Polska Elo, prezydent całego świata zakazuje yy, ten na, na łóżku.
Ładowanie na pierdolach.
Szymon, co ty właśnie powiedziałeś?
Nie wiem. Okej.
Ej, Szymon, ty, Szymon Polska Elo, to co zrobiłeś bardziej idealnie niż ja. Ja już to wiem.
Co?
Serio.
Nie chcę srać. Nie chcę srać.
<laughs> Co?
Konik sra.
Nie, nie, to jest złe!
O nie.
Nie instalujcie tej gry.
Nie, bo...
Nie, nie, nie.
Konik sra.
Oskar, Oskar Kozak, wiesz co tam było?
O nie.
Co? Bo tak był taki jednorożec, nie? Taki koń po prostu biały, który miał tylko tęczę, zamiast tego tych włosów sobie na sobie, nie?
Co muszę od początku? Muszę od początku, wiecie?
Tęczę sobie na sobie. Miał tęczę y, zamiast włosów y, tutaj ogona miał tęczę, nie?
Ja muszę od początku. No i co?
No i, no i wiesz co się stało? On robił kupę i ten tęczą. Miał, i on starał tęczą normalnie, wiesz? Po prostu to tak idealnie zrobiłeś, a jeszcze ci musieli, musiałeś od początku.
No.
Zbieram na... Zbieram na pięćdziesiąt procent.
Zbierasz pięćdziesiąt procent?
Mam na... <laughs> Zbieram na siedemset kasy, ale na... No, mam na razie pięćset. Dzisiaj dostanę chyba od mamy stówę za świadectwo. Jeszcze od dziadzia albo od ojca stówę. No i będzie fajnie.
Ja mam, miałem dobre świadectwo, bardzo dobre nawet.
Teraz w mojej jednej książce, bo miałem, dostałem dwie książki, książki, napisało tam bar- za, za bardzo dobre coś tam. I bardzo dobre zachowanie coś tam było. Napisało za bardzo dobre coś tam i bardzo dobre zachowanie.
Widzicie?
Bo jak...
Gotowe, dałem gotowe.
No.
Co?
No i znowu będziesz musiał od początku.
Nie no. Dobra.
Dobra, słuchajcie, jeśli słyszycie na przykład od Kaza takie odgłosy, to jest z...
Nie! Nie, ja nie dałem to. Mm-mm.
To nie jest ta, ta posypka.
No.
Nie masz jej?
No dobra, nie.
Ja wiem, która to jest przecież.
Dobra, nie, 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 niech tak będzie.
No, pięknie, na okej, wypiek.
Okej, okej, wypiek. Okej, wypiek.
No i tysiąc dwadzieścia kasy za takie coś.
No. Pięknie, nie? Pokażę wam jeszcze jedną fajną grę.
Teraz ostatnia, tak?
No tak. Siema, tutaj są fajne gry. Mamy tutaj fajną grę. No i... W...
Jak coś, to odcinek będzie się nazywał tak, bo Krakopolska mu, yy, znaczy Krakopolska Szymonowi Polska Elo powiedział, tak zrobić.
Nie, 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 nie. Nie no, źle zrobiłem. Źle zrobiłem. Tyle.
Więc, no.
Pyk.
Pyk, pyk.
Tako Polska powiedział Szymonowi Polskowej Elo, jak nazwać odcinek.
A wy też e, ugryźcie jeden kawałek. Am. Zjedliście?
No.
Może dobre było.
Ja chcę zrobić ogromnego gryza, daj.
Co? Ja.
Szymon, Szymon Polska, ale ja wam pokażę, jak zrobić ogromnego gryza na świecie.
No właśnie, no.
Patrzcie, no thanks, no thanks.
No thanks.
Ja wam pokażę, jak zrobić największego gryza.
Poczekajcie. Siemano.
Dobra.
Tak.
To?
No, tutaj kolej.
Jeszcze, jeszcze nie gram.
O. Nie, ty co ty zrobiłeś, no?
Tak. Buła, jeszcze chyba nie wiem, o co tu chodzi.
A, tutaj od początku musi...
No bo co się ma niby tam zrobić? Aha! Ogromnego... Ja wiem, że, ja wiem, że teraz trochę nie byłem ogar, ogarem, chcą zrobić tego hamburgera, a potem ten.
O, dobra.
A ja go potem zjem.
Tak i tak.
Patrz, ja teraz całego zjem, patrz. Widzisz jaki gryz?
Um.
Widzisz jaki gryz?
Ja jednego...
Ja ci zjadłem całego.
No, pięknie.
<laughs> Zjadłem ci całego hamburgera.
A co dałeś?
On, dobra, teraz ja chcę spróbować, okej?
Okej. Musisz pamiętać, żebyś nie, żeby, żeby, żeby nie zrobić źle, żeby nie zrobić źle.
Żeby, żeby teraz tak. Patrz. To już dam tutaj.
Wszystkie, wszystkie składniki pomidora daj. Dobra.
Tutaj, tutaj. Tak?
Tak. Nie, nie! Nie!
Muszę być ciszej.
O nie. Dobra, widzowie, my, my to nie będziemy robić dla odcinka, bo to jest bardzo...
Znowu ja chcę spróbować. Ja jestem za bardzo nieogarem. Pomidora do góry.
Nie, nie, to, to nie dawaj.
Teraz jajo tu, tak?
O no, no i teraz tak.
Tutaj, to tutaj i...
Nie! Nie! Dobra, to, dobra, kończymy odcinek, siema.
Nie no dobra, ja jestem totalnym nieogarem, elo.
Pa, pa.
Pa, waleć na kanał Krakopońska.
Widzimy się. No i, i chce, chcecie takie gry zainstalować, to napiszcie w komentarzu.
No.